Puść, nie trzymaj, pozwól odejść. Taki temacik. Taki temacik ruszymy dzisiaj. Co to znaczy? Puść, nie trzymaj, pozwól odejść. Tu jest kilka synonimów zawarte. Puść, nie trzymaj i pozwól odejść. To jest bardzo ważne. To dotyczy wielu rzeczy. Na przykład tak. Twoich starych, moich i innych ludzi, stare przyzwyczajenia. Trzymamy je. Stare przyzwyczajenia są nieważne, niepotrzebne, nieistotne, my je trzymamy. Urazy, jakieś żale, bóle, trzymamy je. Niepowodzenia, słabości, nawet programy, które są bardzo destrukcyjne, też je trzymamy.
Przekonania, wierzenia,
Dokładnie, dokładnie.
rzeczy, ludzi.
Dokładnie wszystko to, z czego my się zbudowaliśmy wyobrażeniowo, to wszystko trzymamy na siłę, niczego nie wyrzucamy po to, żeby być pewną wartością. My swoją wartość opieramy na wyobrażeniu tych informacji wszystkich, których żeśmy się ulepili. Bo my nie rozstrzygamy tego, czy to jest wartościowe, czy nie, tylko patrzymy na to, że mamy tego dużo. I często myślimy o tym, że to jest wartość. Wiara, jakieś wyobrażenie, bo to ludzie potrafią powiedzieć, nie pozbędę się, nie pozwolę nikomu zabrać mojej wiary, moich przekonań, mój partner, moja partnerka, to jest moje, nie odpuszczę, nie pozwolę, żeby ktoś coś, to moje dzieci, to mój dom, moja...
Czyli trzymanie takie.
Tak, takie trzymanie na siłę. I tego jest bardzo dużo. Tego jest bardzo dużo, dlatego że nawet jakieś ciuchy stare, nawet ciuchy nowe, których nie używamy, szkoda nam wyrzucić, trzymamy je jako nasz potencjał, który zajmuje szafy, mieszkania, facetów garaże, <laughs> jakieś szuflady, stoły i co innego. Podwórko mamy zagracone też. Też mówię tu o sobie, bo jestem obserwatorem iluzji. To nie znaczy, że ja zaraz chcę wszystko wyrzucać i zrobić porządek, żeby spełnić jakiś wzorzec. Nie, ja tylko to o tym mówię, bo trzeba o tym wiedzieć. Jeżeli my wiemy o czymś, to my trzymamy Może to być u nas nieaktywne. Jest to tyle niebezpieczne, że ono jest w nas. Ale gdy będzie nieaktywne, no to jest szansa, że nie będzie nam to przeszkadzało. Jeżeli mamy sobie jakąś zawiść, zazdrość, nienawiść, jak zwrócimy na to uwagę wszystko, albo na przykład niezrozumienie też jest bardzo ważne. Komuś umarło dziecko, komuś umarł partner, partnerka, komuś umarły tato, mama, dziadek, babcia, ludzie, z którym był związany, którzy byli jego taką ostoją, przyjaciel, przyjaciółka. Też takie rzeczy są. To wszystko istnieje. I my to trzymamy wszystko. My to trzymamy. Bardzo trzymamy. No dobrze, jeżeli trzymamy to w domu, to to, co w domu trzymamy, zagracamy swoją przestrzeń. To, co trzymamy w sobie, zagracamy swoją wnętrzność, wewnętrzność. Wnętrze. Zagracamy swoje wnętrze i w ten sposób jest tam chaos, bałagan. Ale jest jeszcze zewnętrzność. Zewnętrzność to jest to, na co my za bardzo nie mamy wpływu, ale mimo to trzymamy. I najczęściej to są rzeczy, z którymi nie możemy się pogodzić, z ich stratą, z ich odejściem. I jeżeli to odszedł partner, partnerka, czy dzieci w świat dorosły i nie utrzymują kontaktów, czy coś tego typu, to jeszcze jesteśmy troszkę spokojni, bo wiemy, że ten ktoś jest. Ale jest inaczej, jeżeli nam ktoś umrze z bliskich. Mimo nawet świadomości, że śmierć nie istnieje, my z powodu własnej nieświadomości próbujemy tego kogoś trzymać w swojej przestrzeni, swoimi myślami. Nie godzimy się na to, że ten ktoś odszedł z powodu jakiegoś tam młodego wieku, albo tak, albo siak. Tam no, znajdziemy jakieś powody na to, żeby tego kogoś cały czas przytrzymywać. I my go trzymamy. On nie może być tam, gdzie powinien. On jest w tej przestrzeni, jest zawieszony. I to wszystko jest z naszego powodu. To wszystko jest z naszego powodu. Teraz chcę o tym powiedzieć, że my na to wszystko wydatkujemy bardzo dużo energii. Na to, co trzymamy w swoim otoczeniu najbliższym, na to, co trzymamy w sobie i na to, co trzymamy w naszym wyobrażeniu. Bardzo dużo energii spożywamy na to, a tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia, bo tego nie ma. Mimo że wiemy, że już tego nie będzie, to mimo to trzymamy się tego, jak ja to mówię, z uporem maniaka, tylko dlatego, że nie mamy nic innego. Mamy tylko własne wyobrażenia o sobie, o życiu, o zdarzeniach, o prawach, obowiązkach, przyjemnościach, radościach. To wszystko są wyobrażenia. Każdy człowiek, który będzie o tym mówił, będzie mówił inaczej. Nie znajdzie się dwóch takich samych, którzy będą mówili jednym głosem, dlatego że każdy ma swoje wyobrażenie. Co tylko wskazuje na to, jak wcześniej mówiłem, że no uciekło mi. Ale to wróci.
To znaczy, że to ja, moje życie, zdarzenia, bliscy, moja szafa, to wyobrażeniowo określa to też moją wartość.
Tak?
To po co się tego pozbywać generalnie? To wtedy te programy, to wyobrażenie myśli sobie, że no jak się pozbędę połowy szafy, połowy znajomych, dzieci dorosną, no to będę nic nie warty. To moje życie straci sens.
Tak. Wiele kobiet tak myśli, że jeśli nie ma dla kogo żyć, to życie nie ma sensu.
Po co się pozbywać tego?
Czyli właśnie z pozycji tego niewolnika, tego, który ma służyć komuś. Pamiętam kiedyś, jak moja mama umarła w wieku 102 lat, czyli wiadomo, że tam już nie było niczego do zatrzymania. Właściwie to jak ja się pogodziłem, zgodziłem jakby na jej odejście, ona dopiero wtedy umarła. Kto wie, jakby było inaczej, ale ja zrozumiałem jedną rzecz wtedy, że ona będzie tak długo żyła, jak ja ją długo będę trzymał. I tak, i wierzyłem w to, i nie wierzyłem w to. I miałem przekonanie, że to jest prawdą, ale coś we mnie mówiło, to nie, ty nie możesz nic. Ale w momencie, gdy doszedłem do wniosku, że jednak trzeba będzie ją puścić, niech sobie odejdzie, to wtedy ona odeszła.
A jak puściłeś ją?
Normalnie. Po prostu pozwoliłem jej odejść.
Czyli zrozumienie w tobie nastąpiło?
Tak, tak. Chodzi o to, że ona za wiele już nie mogła w mojej przestrzeni, ale ja miałem gdzie pojechać, mogłem do niej.
Czyli nawet gdyby ona była prawie nieboszczką w łóżku, to nie szkodzi, bo ja bym mógł sobie przyjechać, usiąść koło niej, kawę sobie wypić, posiedzieć i wszystko by było okej. Bo mama, jakby co, to mama żyje. Nieważne, że ona tam cierpi, że ona choruje, czy ona coś. To nie o to chodziło, tylko że tak było, nie, tylko chodzi o takie rozważanie moje. Nieważne, żeby ona była, trzymać ją na siłę. Ja zrozumiałem, gdzieś jakaś taka myśl przyszła, że jeżeli ja jej nie pozwolę odejść, to ona będzie żyła. Druga rzecz, która jest taka bardzo istotna, to pamiętam, jak bardzo dużo kobiet, dużo, bo jeżeli jest kilka przypadków, to już jest dużo, które gdzieś tam przewinęły się na spotkaniach czy na sesjach, które mówiły o utracie syna, córki, babci, dziadka, mamy, taty, ludzi, z którymi byli związani, tak zwanymi dobrymi istotami. W ich mniemaniu te istoty były dobre. Nieważne, jakie były dla kogoś, dla nich były dobre. Więc oni na siłę chcieli je zatrzymać. Pamiętam kiedyś, jak właśnie taki był taki bardziej drastyczny taki przypadek, gdzie pani, jej syn chyba się na motorze zabił i ona nie mogła się z tym pogodzić. No, całe życie, od tego momentu tej śmierci, całe życie miała, jak to się mówi, tak no, na takim włosku się trzymało, bo ona sobie nie mogła znaleźć miejsca, ani myśli, to myśli kotłowały się, wszystko. Przyjechała, chyba wtedy było w Makowie i myśmy zaczęli o tym rozmawiać. To myśmy szli na górę, robiliśmy wycieczkę na górę i ja zacząłem z nią rozmawiać. Ja wiedziałem o tym, tylko tyle, że jakby powiedzmy był przypadek, że ja zacząłem z nią rozmawiać i idąc pod tą górę, wiadomo, że to jest wysiłek. Ona się podwójnie męczyła. Ja dość duże tempo narzuciłem, ona się męczyła, a ona tak bardzo chciała opowiedzieć o tym swoim bólu, o tym swoim niezrozumieniu, że ona się bardzo wyeksploatowała i dużo energii, która wcześniej była używana na trzymanie tego wszystkiego, została osłabiona. I gdy już tam w pewnym momencie ona wypowiedziała wszystko, co miała do powiedzenia, ze swoimi żalami, ze wszystkimi niezrozumieniami, ze wszystkim. Ja wtedy jej chyba, nie pamiętam dokładnie, ale chyba jej wtedy powiedziałem, no dobrze, a jeżeli on miał taki plan i to ten plan z tobą miał, jeżeli, daję taki przykład, i wyście się zgodzili na to, tylko teraz ty nie pamiętasz tego. Jeżeli okaże się, że on ten plan spełnił, przyszedł, był u ciebie ileś tam czasu, a potem ten wypadek to było tylko pretekst do odejścia.
I ona wtedy jakby powiedziała, no wszystko jest możliwe, ale to było takie puste, że wszystko jest możliwe. No ale oczywiście była przygotowywana w ten sposób, żeby puściła trochę te swoje wyobrażenia, przygotowywana do sesji. I później, gdy następny dzień, czy jakoś była sesja z nią, bo chciała tej sesji, to oczywiście zrobiłem takie coś, że spotkała się z tym synem i ona naprawdę się z nim spotkała. Wszystkie emocje, wszystko w niej odżyły i ona zobaczyła, że on żyje. I on mówi, tak, że to wszystko było zaplanowane, wszystko, to nie pamiętasz, coś tam w tym sensie to było. I oczywiście jest bunt tych programów, nie jej jako kobiety, tylko bunt tych programów, które tak żywiły się tym lękiem, strachem, tym żalem, utratą i tak dalej, to tu w tym momencie to wszystko się zawaliło. Zawaliło się.
No te programy miały takie zrozumienie. No tam
Dostały zrozumienie i też nie tylko zrozumienie dostały, ale też zobaczyły, że one już nie mogą ugrywać sobie tym, czym ugrywały, bo prawda jest inna. Nie jest wyobrażeniowa taka, tylko jest inna.
runął, okazało się coś innego i one już nie miały w zasadzie podstawy do tego, żeby dalej być.
Dokładnie. I dalej robi to samo.
Mhm.
I po wybudzeniu jej ona powiedziała, jestem dużo spokojniejsza, czuję, że on odszedł. Że jakby się to spełniło, ale do tego było mi potrzebne to zrozumienie. Cały czas, że wcześniej patrzyła przez to niezrozumienie. Teraz mówimy o tym pozwoleniu odejścia. Jaki proces musiała przejść, żeby odeszło. A teraz to był, nie wiem, tam chyba 27-letni, około 30 chyba miał ten jej syn. A teraz jak matka na przykład traci takiego 2-3-letniego synka, czy tam córeczkę, to naprawdę trzeba mieć psychikę mocną. I to tylko kobiety mogą wytrzymać. Faceci nie wytrzymują takich rzeczy. Zbyt bardzo mają obciążone te swoje klepki. Ale właśnie tam jest też taka sytuacja. Nie ma zrozumienia, więc się wszystko kotłuje, myśli narastają i te wszystkie emocje, to wszystko doprowadza do po prostu wszystkiego, do takiego zamętu. Teraz jeżeli my umimy puścić, nie trzymamy, pozwolimy odejść, w nas następuje cisza, spokój i równowaga.
To reasumując, poprzez niezrozumienie zaczynamy trzymać, trzymamy, wyobrażamy sobie każdy wedle własnego schematu jakieś narracje do danego tematu i nie pozwalamy temu czemuś odejść. Tak jakby napełniamy się tym. A jeśli przyjdzie to zrozumienie, to wtedy dopiero jesteśmy w stanie to puścić i pozwolić odejść, żeby przyszło to rozluźnienie i spokój wewnętrzny. I to niezależnie, czy to jest nasza szafa, czy to są, nie wiem, skrzynki z narzędziami, czy to są nasi bliscy, czy to są nasze poglądy, wierzenia, wyobrażenia. To w zasadzie wszystko, co by nie było, czy to wewnątrz, czy na zewnątrz, jest oparte na naszym zrozumieniu tego, naszym podejściu. Bo jeżeli coś jest, czego nie rozumiemy, a nikt nas nie uczy tego zrozumienia, jeżeli chodzi o system edukacyjny, to w zasadzie większość ludzi opiera swoje życie na własnych wyobrażeniach, które rozbudowuje w nieskończoność. Kiedy te wyobrażenia zaczynają cisnąć na danego człowieka i ten człowiek już czuje dyskomfort, to dopiero wtedy zaczyna coś robić.